Warto chodzić do lasu, bo są piękne drzewa, jest świeże powietrze i poza tym ma się bardzo fajną przygodę. Takie chodzenie na spacer do lasu to jest wdychanie dobrego powietrza, nie takiego ze smogiem. No i polecam Wam chodzić 5 razy w miesiącu na taki spacerek do lasu. Cześć, właśnie wróciłam ze szkoły i postanowiłam pójść z tatą na spacer, ale chyba zabłądziliśmy.
Nie zabłądziliśmy, ja znam tą drogę, tutaj w lewo się skręca, później jest droga w prawo i będziemy zaraz przy samochodzie.
To fajnie.
A, dobrze, idziemy.
Dalej, bo tutaj czeka nas wiele pułapek.
No uważaj, żebyś się nie przewróciła. Ja znam ten teren, przychodziłem tutaj na grzyby, także na pewno się nie zgubimy.
Tak, pamiętam.
Tylko mam takie dziwne wrażenie, jakby ktoś za nami szedł.
Ja też.
Nie wiem. Ale
Może jakiś duch?
nikogo nie widać. To idź przodem, ja sobie zawiążę buta.
Wydaje mi się, że dobrze idziemy, bo to jest jakaś ścieżka.
No. Wyznaczona.
A wydaje mi się, że widzę tam jakiś domek. Widzisz?
Tak, taki dach.
Dobra, idziemy sprawdzić, co tam jest.
No.
Nie boisz się?
Nie, tam tata.
A, na pewno. Mi się wydaje, że trochę się boisz.
Ja bym się bała. Ale dziwna jest ta chatka.
Co? Wchodzimy do środka?
No nie wiem, bo się trochę boję. O matko, co to jest za lalka?
Która?
Ta.
O kurde. Zobacz.
Nie wiem, może ktoś się...
Ktoś się tu znęcał chyba nad lalkami.
Tak, i może chciał mieć lalkę użyte. Chyba tutaj leży szczur. Jakiś taki, który wychodzi z nim rodziny. Trochę sobie tutaj pooglądamy. A co to? Tutaj się...
Ciekawe, do czego służył ten domek, co?
Nie wiem. Może... O, tutaj jest piecyk, jakaś wanienka. Może to był taki basen dla lalek. <laughs>
Ej, zobacz, co tutaj jest.
Tata! Krew!
Jest jakaś szmatka, która wygląda, jakby była ubrudzona we krwi.
Słyszysz, tata? Są duchy.
No możliwe, że coś straszy. Słuchaj, ja proponuję uciekać stąd, bo wygląda to trochę strasznie. Tym bardziej, że ta lalka jest tutaj przypalona. Nie wiem, co to w ogóle znaczy.
Tak.
Idziemy, wracamy tą ścieżką do samochodu.
Tak. No, abyśmy znowu tak nie pogubili się w lesie.
Co my tu mamy?
No.
A, tu jest to pole, dobrze, to ja już kojarzę. Kojarzę, to jak przejdziemy przez to pole, to tam już dojdziemy do samochodu.
Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Nie wiem.
Ale mamy spacer, co?
No. Pełen przygód.
Pełen przygód, jak zwykle, jak się nie zgubimy, to jest święto. Będzie znowu się mama z nas śmiała, że się zgubiliśmy.
No, tak pewnie będzie, mama. No to wracamy już do samochodu. Fajnie jest to pole, można sobie po nim deptać. Zapada się.
Dobrze, już widzę nasz samochód. Także będziemy się żegnać.
Ja też. A wam, jeśli się podobało, zostawcie suba i łapkę w górę. I napiszcie, czy wy też się kiedyś zgubiliście na spacerze. Pa!